Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam
O, błogosławieństwa Bożego na każdy dzień życzę. Kto tu gdzie tu jesteś? Corpse Dance! Jeśli tu jesteś, to błogosławieństwa Bożego na każdy dzień ci życzę.
24 lata. Jak widać, moje balony nie chcą się pokazać, ale ja Wam przysięgam, ja mam 24 lata, a nie 42, bo te
Chciałem to powiedzieć. Chciałem to powiedzieć, że 42 lata, nie?
balony mogą się zamienić. Czekajcie, to musi być... Nie, stop, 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 to musi być tak. Nie, bo to było 42, co ja to robię? 24, tyle mam. <laughs>
Balony chcą się pokazać? Najka. Ja nie wiem, ale mi się wydaje, że masz grzecha już w tym momencie już.
Czajcie to?
Wielu bożych łask, Najko.
Widzicie to, co ja tu mam?
Papa bless.
<laughs> Czy wy to widzicie, co ja tu mam? Czekajcie, ja to muszę poustawiać, żeby to miało sens, żeby nie dać sobie czasem 42,
Co myślę o projekcie Goats? Nie oglądamy ani jednego odcinka, dopiero dzisiaj będziemy oglądać po raz pierwszy.
tylko 24, słuchajcie, bo tyle mam lat. Dzisiaj mam urodziny. Czajcie to? Czajcie to? Ja
420 to nawet nie jest ono, ale balony.
z każdym dniem robię się starsza i dzisiaj, kochani, są moje urodziny.
Big klamoty.
To jest jedyny dzień w roku, kiedy mogę zostać <laughs> pseudoksiężniczką. Czajcie to? No, ale słuchajcie, powiem wam szczerze tak, mam 24 lata i nie sądziłam, że moje życie w tym roku tak się zmieni. Powiem wam, u mnie bardzo dużo się dzieje. W ogóle trzeba byłoby to wypuścić, żeby to już nie miało sensu dla nas tak swoją drogą.
Przesłał stream.
Ale słuchajcie, w tym roku bardzo wiele się zmieniło. Jakby
Bardziej zaraz z balonami paruje.
ja nie sądziłam, że mając 23 lata spełnię jedno ze swoich pierwszych marzeń. Mianowicie, wiecie, same wydanie książki
Czy zostawanie księżniczką to nie jest przypadkiem przejaw pychy? Ja myślę, że czasem moglibyśmy zamienić się miejscami, bo wy macie takie teksty, że po prostu uczniowie przerastają mistrza, nie?
jest dla mnie czymś cudownym. W ogóle w wieku 23 lat nauczyłam się korzystać z życia, nauczyłam się jakby nie bać tego, co będzie jutro, mimo wszystkich trudności, mimo wszystkiego tego, co mnie stresuje, co mnie spotyka w życiu. Ja mimo wszystko cieszę się z tego. Ja wiem, że
Czy Najka też bojkotuje Budweisera? Na bank.
czasami bywa naprawdę, naprawdę źle, naprawdę bywa trudno, ale ja jestem taka, że wiecie, ja idę cały czas do przodu i nie patrzę na to, co się dzieje, co ma się stać, ja po prostu idę, bo ja wiem, że w życiu nadejdą jeszcze gorsze momenty niż obecnie mam, chociaż to ja nie wiem jeszcze jakie. Ja wiecie co, słyszałam ostatnio od kolegi coś takiego
Ja też jestem ciekaw, co może być gorszego niż w wieku 24 lat dostać wyrok sądowy.
fajnego, jak on widzi mój progres. Pozdrawiam go tutaj serdecznie, on będzie wiedział, że to o niego chodzi, bo on jest ze mną od 2020 roku, czyli
Regres. Czyli chyba ja.
To dla mnie te pozdrowienia?
Odkąd jestem właśnie w mediach, to on ze mną jest.
Gorsze momenty, seks przedmałżeński, dokładnie.
I on mówi, że widać totalnie nawet, że w mediach ja się inaczej wysławiam i cała geneza Nike była całkowicie inna niż teraz jest. W ogóle tam gdzieś w tle ktoś biega, to moje rodzeństwo swoją drogą. Ale słuchajcie, kochani, chodzi o to, że w życiu są takie momenty, na przykład takie jak dzisiaj. Ja wam powiem, <laughs> oczywiście wiadomo, ja tydzień nagrywam dzień wcześniej, bądźmy szczerzy, ale słuchajcie, chodzi o to, że w życiu są takie momenty, kiedy człowiek
Czy mówi inaczej niż kilka lat temu? Nie wiem. Mi się wydaje, że bardzo, bardzo podobnie. Super się ogląda twoje streamy, taka atmosfera rodzinna jest. Oczywiście, że tak, bo każdy Symon to jest brat, siostra. Wszystko, co chcecie. Sweet Maciaks, Rych wędkuje i Nicoletta. Dziękuję bardzo, że subskrybujecie, moi drodzy.
sobie zdaje sprawę, że naprawdę
Gorsze jest dostać wyrok w wieku lat 17. No to akurat też prawda.
jest po co żyć. Jest wiele momentów w życiu, które jeszcze na nas czekają, które jeszcze na mnie czekają. I
Zaraz jej Ryszard buchnie rower. Ryszard, dyraniu, oddaj mój rower.
<laughs> ja nie umiem chyba tak mówić tylko i wyłącznie o sobie, jakby ja od razu mówię my, w formie my. To jest bardzo fajne, bo przynajmniej ja się cieszę, że z wami obchodzę te jakby urodziny, więc ja się bardzo cieszę. Ale kochani, słuchajcie, chodzi mi o to, że ja nauczyłam się korzystać z życia i tutaj taka mini lekcja dla was w dzisiejszym filmie. Mianowicie, słuchajcie, ja wychowałam się w domu, gdzie moja babcia opowiadała nam o wojnie,
O! Tak.
jak do niej właśnie Niemiec, SS, jak do niej Niemiec właśnie celował z karabinu, no i chciał ją no właśnie zabić za to, że nie umiała mówić czysto po niemiecku. I słuchajcie, i ona mi zawsze tak mówiła, że jak była ta wojna, to była przy tym właśnie ogromna bieda i w ogóle i tak wszyscy
Uspokój się z tymi rybkami. Szybciej, szybciej. Nie będziemy przerywać. Nie będziemy przerywać rybkami, to szybciej skończymy.
żyli właśnie w głodzie,
Nie umiem mówić o sobie, tymczasem Najka mówi o sobie. No tak.
zawsze wszystko szpędlikowali, czyli tak po śląsku inaczej oszczędzali i jakby tak nikt nie żył daną chwilą, tylko każdy martwi się tym, co zaraz będzie. I ja wam powiem, bo patrzcie, w życiu trzeba kupować sobie rzeczy, w życiu czasami człowiek jedzie na wakacje, czasami człowiek po prostu, nie wiem, kupi sobie ubranie i chce iść, nie wiem, na sushi, nie wiem, na pizzę czy cokolwiek. I kochani, ja wychodzę z założenia, że przez wiele lat żyłam w jednym błędzie.
Pizzę. Jak on zrobi karierę polityczną, to ja stracę wiarę w ten kraj. Myślę, że jest taka szansa. Ktoś mnie ostatnio pytał, kogo najszybciej zobaczymy w polityce. To myślę, że Najka tam się może zjawić.
Mianowicie ja zawsze oszczędzałam, ale w sensie chodzi mi o takie szpędlikowanie, czyli że to jest znowu tak w drugą stronę bardzo, bardzo złe, że jakby człowiek nic sobie nie kupi albo nigdzie w tym nie pójdzie. A jak już sobie coś kupi, załóżmy ładny sweter, ładną, nie wiem, sukienkę, tak jak dzisiaj mam taką sukieneczkę, to wiecie, to, że nigdzie jej nie założę, a jak już, to dopiero, nie wiem, załóżmy na ślub koleżanki albo, nie wiem, na swoje urodziny czy coś.
Będziesz na nią głosować?
A kochani, ja teraz nauczyłam się korzystać z życia, bo moja babcia nauczyła mnie właśnie tego, że mimo wszystko życie jest krótkie i nigdy nie wiadomo, co się jutro stanie.
Dokładnie, masz 24 lata i możesz dostać, możesz do pierdla na przykład pójść, nie?
Dlatego ja mam 24 lata Ale nauczyłam się wreszcie żyć pełnią życia, żeby nie oszczędzać za bardzo, że ja wiem, że i tak czasami coś się stanie, coś mnie nie ominie, bo ja uważam, że jeśli coś w życiu ma mnie zaskoczyć, to i tak mnie zaskoczy.
Albo pracę społeczną dostać.
Nieważne jak będę się przed tym kryć, nieważne jak bardzo będę się chować pod pierzyną, pod kołdrą, w szafie i gdziekolwiek, w katakumbach,
Mat, jak na to tak patrzysz, jak ona bez sensu pierdzieli, zastanawiasz się, czy tak czasem nie wyglądasz? Jestem, oby nie. Chyba że tak głupio nie pieprzę. Nie, wiesz co? Chyba nie. Chyba. Jak ją oglądam, to po prostu mam coś takiego, że jak najmniej chcę ją na przykład zatrzymywać, żeby szybko skończyć, ewentualnie, no nie wiem, bo o wiele częściej się załamuję. Nie mam czegoś takiego, że kurde, może ktoś też o mnie tak myśli. To nie, nie, nie. Wiesz, może jakbym oglądał, no nie wiem, kogokolwiek innego, ale myślę, że tutaj nigdy nie porównywałem się do Nike, nawet przez chwilę, więc na szczęście nie. Chyba że kiedyś widzieliście we mnie Nike, to napiszcie. I tak, JH, wiem, że zaraz to napiszesz, wiem. Oczywiście, że wiem. Własny mikrokosmos, siemaneczko.
kurczę. Jeśli coś ma mnie spotkać, to i tak, jeśli jest to mi przeznaczone, to mnie spotka. I słuchajcie, cieszę się w ogóle bardzo, że wy jesteście.
Już za połową, będzie dobrze, damy radę.
Cieszę się, że ze mną obchodzicie już w sumie kolejne urodziny. W ogóle te balony tutaj szaleją.
Też się cieszę.
One chcą odlecieć, czajcie to, one chcą odlecieć.
Ale nie, ty mi powiedz. To nie.
Natomiast no ja się boję, że życie mi tak... No coś, co one robią? Widzicie to? Jak one wariują. Ich się nie da normalnie tak trzymać. Ja je chciałam tak do zdjęcia, nie dało się, absolutnie. Gdzie w ogóle ja je mam na gumeczce, żeby nie odleciały, to one i tak za niedługo odlecą, jak tak dalej.
To wiatr, Najka. Boży wiatr.
Czajcie to, co by to było, gdyby mi to <laughs> odleciało. W ogóle ja nie sądziłam, że to tyle kosztuje, po prostu szok, no. Natomiast kochani, wracając, słuchajcie, ja się cieszę, że wy kolejne urodziny ze mną spędzacie, że znowu jesteście jakby mimo wszystko tutaj ze mną, że już kolejny rok z rzędu się spotykamy.
Najka.
I ja wam powiem, ja wiem, że ja się starzeję, wiem, że jeszcze nie jestem w tym momencie życia, gdzie chciałabym bardzo być, ale uważam, że jakby Bóg mnie dobrze prowadzi, że Bóg powołał mnie do ogromnych
Dereski, kurwa. Balony opętane? Zajebicie cię prowadzi. Prowadzi cię w pasiak, nie?
rzeczy, tak jak również właśnie ciebie, drogi widzów, albo droga widzko. I ja wiem, że Bóg nas ma wszystkich w swojej opiece, a właśnie ja się często do Niego modlę, często zawierzam Mu wiele spraw i widzę, jak On działa w moim życiu.
Mnie nie ma.
Mimo że na początku zawsze mam takie, kurczę, co się to dzieje, jak ja mam, co, jak Ty mi w ogóle, Boże, pomagasz, ale później mam takie w głowie, jejku, po
Jejku! Będę miała pracę społeczną, będę zamiatał ulicę. Superancko.
czasie okazuje się, że Bóg miał rację, że On zawsze przy mnie będzie, że On nigdy mnie nie zostawi.
To skoro poprowadzi cię Bóg w stronę spraw społecznych, to zastanów się, że może coś jednak źle kurwa robisz. Najka. Skoro Bóg prowadzi cię na prace społeczne, to prowadzi cię w takim kierunku, żebyś się zastanowiła, co ty robisz ze swoim życiem i co ty mówisz w internecie. A ty nie widzisz tego. Dalej.
I to jest taka piękna
Co ten Bóg ma zrobić? Daje ci tyle sygnałów, a ty dalej nie kumasz.
świadomość, bo ja widzę,
Nawet te balony uciekają od ciebie.
jak ja mam 24 lata, a ja się cieszę z życia.
Niedawno usłyszałam właśnie od takiego jednego psychologa, że to jest nienormalne, że mimo wszystkich problemów, które ja w życiu mam, mimo całego stresu, ogromnego hejtu, tego, że nie umiem jakby żyć <laughs> bez hejtu, bo po prostu dzień w dzień coś się dzieje, to on powiedział, że to jest nienormalne, żebym ja nie miała depresji, bo on powiedział, że on w życiu nie widział kogoś takiego z tak silną psychiką. Mi to
Mhm. Nigdy nie widział kogoś z tak silną psychiką. Mhm. Może nie widział nigdy.
naprawdę nikt teraz nie jest w stanie, nie chce w ogóle sprostować tego, co tak naprawdę jest, co się dzieje w moim życiu prywatnym, że tak naprawdę nic się nie dzieje.
Mhm. Może nigdy nie widział nikogo takiego, ponieważ nie widział tego filmu.
Ja nie wiem nawet, jak to skomentować wszystko, co się wyrabia.
Kłamczuszku.
Tak ogromnie radość sprawia, bo ja sobie nie zawdzięczam tej wielkiej
Albo był niewidomy, to prawda.
takiej odporności na to wszystko, co w moim życiu się dzieje. Ja to zawdzięczam wszystko
Nie umiem żyć bez hejtu. Wniosek tworzy kontrowersyjne materiały, bo jej się to opłaca, inaczej nie potrafi. Kurtyna. No tak, oczywiście, że tak.
Bogu. Także ja się dzisiaj cieszę, jestem dzisiaj księżniczką samego króla. No, w sumie to on mnie stworzył. Wtedy był dzień moich narodzin. Czajcie, to 22 kwietnia 1999 roku się urodziłam. W ogóle czuję się, jakbym była z innej epoki. Czajcie, to zresztą ja wyglądam, jakbym była z innej epoki. No, księżniczka na polu. No,
Masz myślenie z innej epoki. Czekam, czekam, aż w końcu twoje myślenie wejdzie w renesans. Odrodzenie. Jak spojrzysz na przykład na to, co robisz z innej perspektywy, to fajnie by było. Ze średniowiecza, dokładnie.
tego jeszcze nie, takiego filmu jeszcze nie było. Nie no, ale swoją drogą te balony to mnie dobijają. One cały czas chcą wylecieć mi. One może one wiedzą, że ja już mam 24 lata i się robię coraz starsza, a może one chcą się po prostu zamienić i tam chcą być 4-2, a nie 2-4. Tak też może być. Moje rodzeństwo tam, które chodzi, to one dzisiaj stwierdziło, że ja mam 4-2, w sensie 42 lata, bo oni powiedzieli, że skoro tak idę przez ulicę i skoro tak się te balony układają, to znaczy, że tyle mam. No ale słuchajcie, ja
Życie nie oszukasz.
niejednokrotnie słyszałam właśnie, że mentalnie tyle mam. Ale wiecie co, z drugiej
Tak, ale to nie jest absolutnie... Najka, tak, jak najbardziej. Ale to nie jest absolutnie żaden komplement. To nie jest tak, że jesteś dojrzała jak 42-latka, tylko pierdolisz jak typowa, stereotypowa 42-latka, która na wszystko narzeka. I nie ma w tym absolutnie krzty pochwały ani komplementu.
strony najważniejsze, że ja się
42, 72.
czuję sercem młodo i <laughs> że ja jakby mimo wszystko jestem taka radosna z życia, bo ja widzę, kochani, jak ja mam po prostu znajomych, którzy są w totalnie lepszej sytuacji życiowej, mają wszystko, co chcą, czy to mają rodzinę, czy to właśnie mają jakąś taką pracę na pełen etat i w ogóle i nie dostają tyle hejtu.
Troja, przed chwilą gadaliśmy o Mazurze już.
I oni się nie cieszą z życia, oni jakby narzekają na wszystko, a wiecie, ja kocham otaczać się ludźmi, którzy zawsze widzą Jakiś powód do radości, powód do uśmiechu. No wiecie, ja mimo wszystko, skoro ja to w sercu mam, to chcę to widzieć też również właśnie na
Tak, nawet balony uciekają.
świecie. I wiecie, mnie nawet dzisiaj ta łąka tutaj cieszy. W ogóle ja bardzo lubię swoją drogą wiosnę. Wiosna mnie bardzo cieszy, ona tak napawa mnie życiem, tak energią, takim entuzjazmem do życia i w ogóle do podejmowania jakichś nowych wyzwań. No, natomiast
Najka ma coś, czego jej znajomi nie mają? Wyrok? No tak, to prawda akurat.
kochani, nie wiem, jak moje życie się zakończy, ale w obecnym momencie życia jestem mimo wszystkich trudności bardzo szczęśliwa i jeszcze raz wam serdecznie wszystkim dziękuję. Ten filmik to w ogóle miszmasz. Nie umiem się jakoś skupić, bo tak, wieje mi, balony mi uciekają, włosy mi też wieją, sukienka mi się podwija i to nie jest wcale takie dobre. W każdym razie cieszę się, że jesteście i wszystkiego dobrego wam życzę i buziaki, a ja idę. Pa!
Kostki odkryte. Co jest? Co jest? No i grzecha ma. Masz grzecha, pamiętaj o tym.